Żeby w ogóle stworzyć swoją stronę internetową, jak już się dowiedzieliśmy, potrzebujemy dwóch technologii: H T M L i C S S. Żeby to zrobić, żeby zrobić swój pierwszy plik H T M L, potrzebujemy otworzyć jakiś folder w naszym edytorze tekstu Atom. Żeby to zrobić, wystarczy, że utworzymy sobie na pulpicie jakiś folder. W tym momencie utworzymy folder o nazwie kurs. Jak już go utworzyłem, wystarczy, że przeciągnę go sobie do ikony Atom, a następnie widzimy, że mi się otwiera tutaj po lewej stronie ten folder. Zamknę sobie wszystkie niepotrzebne karty i w tym momencie, jeżeli chcę zrobić jakiś plik H T M L, wystarczy, że wcisnę prawym przyciskiem, następnie dam new file lub nowy plik, a następnie potrzebuję tutaj wpisać właśnie strona kropka H T M L. W tym momencie mówię, że chcę zrobić plik o nazwie strona z rozszerzeniem H T M L. Tak samo jak załóżmy do Worda jest rozszerzenie doc, tak samo do stron internetowych jest rozszerzenie H T M L. Przeglądarki internetowe doskonale wiedzą, co to za język, więc będą sobie to potrafiły zinterpretować. Zatem tworzymy sobie stronę o nazwie strona kropka H T M L. Czyli w tym momencie, jeżeli mam utworzoną stronę, to tutaj na górze widzimy plik strona kropka H T M L. Tutaj w tym momencie możemy już zapisywać swój kod H T M L, ale tak naprawdę co to jest? Powiedzieliśmy sobie już, że H T M L jest to język zawartości, czyli tutaj wyświetlają się wszystkie elementy na naszej stronie, czyli zdjęcia, teksty, nagłówki czy odnośniki. Zacznijmy może sobie od po prostu od tekstu. Wyświetlmy na stronie swój tekst. Żeby to zrobić, potrzebujemy nasze, naszemu plikowi H T M L powiedzieć, że teraz chcemy wyświetlić tekst z jakimś napisem. Żeby to zrobić, potrzebujemy użyć tak zwanych znaczników. Żeby zapisać znacznik, wystarczy, że wpiszę konkretną literkę, która oznacza dany znacznik, a następnie wcisnę tabulator, czyli przycisk pod Escape'em. Jeżeli mamy dobrze ustawiony program Emmet, to w tym momencie jak wcisnę tabulator po wciśnięciu literki P, w tym momencie powinno mi się automatycznie coś zrobić. Widzimy, tworzy się w tym momencie mi znacznik otwarcia i znacznik zamknięcia. I tak naprawdę to, co ja potrzebuję powiedzieć, to potrzebuję powiedzieć na swojej stronie: hej, w tym momencie zaczyna się ten tekst, a w tym momencie ten tekst ma się skończyć. A w środku tych, między tym znacznikiem otwarcia i zamknięcia, piszę konkretną zawartość. To w tym momencie napiszę zajęcia z programowania.
Jeżeli w tym momencie to uzupełniłem, to w tym momencie jak zobaczyć tą naszą stronę? Bardzo prosto. Możemy sobie wejść do swojego folderu, który utworzyliśmy. Czyli w tym momencie stworzyłem sobie kurs, a następnie strona H T M L i kliknąć go dwa razy i automatycznie się tutaj to nam utworzy. Albo mogę zrobić też to drugim sposobem, że jeżeli jestem w swoim edytorze Atom, to tutaj w lewym dolnym rogu widzimy, pojawi mi się mój napis strona kropka H T M L. Jeżeli w to kliknę, od razu adres tej strony się przekopiuje i od razu wstawi się u nas na stronę. Tym chwilowo się nie przejmujcie. Polskie znaki dowiemy się, jak je wstawiać w momencie, jak będziemy dodawali swoje czcionki. W dużym skrócie, w tym momencie ładuje się domyślna czcionka systemowa, która obecnie nie posiada polskich znaków, ale o tym dowiemy się później. Zanim, zamieńmy zatem te znaki na znaki ogólne, żebyśmy zobaczyli, że faktycznie coś się wyświetla. Widzimy, w tym momencie wyświetla się tekst z napisem zajęcia z programowania. Jeżeli chcę ten tekst zmienić, wystarczy, że zamiast tego napisu wstawię jakiś inny. Wpiszę na przykład dzisiaj jest słonecznie. W tym momencie widzimy, jeżeli tutaj podświetla się niebieskie kółeczko, oznacza to, że plik jest niezapisany. W związku z tym nic na naszej stronie się nie pojawi, ponieważ nasza przeglądarka czyta tylko i wyłącznie pliki zapisane, czyli te, które faktycznie są. Więc żeby zapisać, wystarczy, że wcisnę tutaj zakładkę File oraz Save, albo użyję skrótu klawiaturowego Control plus S. Dla właścicieli Maców potrzebujemy użyć Command. Jak już mamy zapisany plik, to w tym momencie widzimy, na mojej stronie internetowej zmienił się napis. I tak naprawdę to, co teraz dowiedzieliśmy się, to dowiedzieliśmy się o pierwszym znaczniku. Dowiedzieliśmy się o tym, że żeby wyświetlić coś na naszej stronie, potrzebujemy włożyć to w znacznik. Potrzebujemy powiedzieć naszej stronie, jakiego rodzaju treść chcemy wyświetlić. W tym momencie powiedzieliśmy naszej stronie, że chcemy dodać tekst. Jak to zrobiliśmy? Wystarczy, że użyliśmy znacznika otwarcia i znacznika zamknięcia. Czyli powiedzieliśmy, od jakiego momentu do którego momentu ma być nasz tekst. Jeżeli załóżmy sobie damy to wszystko to w jednej linijce bez żadnych odstępów, to również nasza przeglądarka zinter-, zinterpretuje to bardzo dobrze. Nic się nie stanie, żadnej różnicy, ponieważ tak naprawdę przeglądarka olewa to, jakie robimy spacje czy odstępy. Równie dobrze mogę tutaj sobie zrobić kilka linijek odstępu, zapisać plik z powrotem, a następnie osiągnę ten sam efekt. Przeglądarka, jak widzimy, to olewa.
Nie ma z tym żadnego problemu. Zatem zostawmy sobie w tym momencie napis tak jak jest. A co jeśli chcemy dodać inny napis? Albo w tym momencie widzimy, mamy napis dzisiaj jest słonecznie. A dodajmy pod to drugi napis. W tym momencie, skoro powiedzieliśmy, że chcemy wyświetlić tekst, to możemy pod spodem powiedzieć, hej, wyświetl mi teraz drugi tekst. Czyli w tym momencie potrzebuję po prostu stworzyć drugi znacznik. Pod spodem widzimy, pierwszy znacznik się zakończył i później otwieram następny. I w tym momencie mogę na swojej stronie zawrzeć, załóżmy, dwa napisy. W tym momencie pojawi mi się dzisiaj słonecznie oraz drugi tekst. Jeżeli załóżmy chcemy podstawić jakiś większy napis, nie ma żadnego problemu. Ogólnie w programowaniu czy ogólnie w tworzeniu stron internetowych istnieje tak zwany tekst zastępczy, czyli nie musimy wymyślać całych zdań samodzielnie. Możemy zastosować tak zwane lorem ipsum, czyli tekst zastępczy. Dzięki temu możemy zobaczyć na naszej stronie, ile możemy wyświetlić na naszej stronie dużo tekstu, bez jego wymyślania. Żeby to zrobić, wpisujemy po prostu lorem i jeżeli mamy dobrze skonfigurowany Emmet, to wystarczy, że wcisnę tabulator i automatycznie na mojej stronie wyświetli się drugi tekst. W tym momencie klikam i mam. W tym momencie poznaliśmy już swój pierwszy znacznik tekstu. W tym momencie pora nauczyć się kolejnych. Skoro P oznacza tekst, to tak naprawdę widzimy tutaj analogię z języka angielskiego. P jest skrótem od paragrafu. Natomiast H, jak myślicie od czego? Heading, nagłówek. Jeżeli pamiętamy Worda, to mieliśmy kilka nagłówków. Mieliśmy nagłówek największy, później coraz mniejszy i tak dalej. Jeżeli załóżmy stosujemy tytuły, no to zawsze jest wielki tytuł, później jest śródtytuł i tak dalej, i tak dalej. Tak samo działa H T M L. H jeden oznacza największy nagłówek, a widzimy tutaj też używaliśmy znacznika otwarcia i zamknięcia, a na przykład H sześć oznacza najmniejszy. Tak dla przypomnienia, jeżeli chcę, żeby właśnie Emmet mi sam ten znacznik za nas zrobił, wystarczy, że wpiszę nazwę konkretnego znacznika, w tym momencie H jeden, a następnie wcisnę tabulator. Wciskam, automatycznie mi się pojawia. I w tym momencie wpiszę nagłówek jeden. Widzimy, na mojej stronie automatycznie on się pojawia. Automatycznie jest dużo większy od tekstu. Dlaczego to tak działa? Ponieważ przeglądarka domyślnie koloruje nagłówek jako coś większego od tekstu, coś bardziej znaczącego. Jeżeli załóżmy zastosujemy ciut mniejszy tytuł, załóżmy H trzy, czy jakiś śródtytuł, no to wystarczy, że też piszemy H trzy i wpiszemy nagłówek trzy.
Widzimy, automatycznie podstawił nam się tutaj. Ile zatem mamy tych nagłówków? H jeden jest nagłówkiem największym, natomiast H sześć jest nagłówkiem najmniejszym. Czyli w tym momencie, jak wpiszę H sześć, w tym momencie na mojej stronie wyskoczy mi taki mega, mega mały tytuł. I to jest najmniejszy. Czyli w tym momencie znamy już znacznik tekstu, czyli znacznik P, oraz znacznik nagłówka, czyli znacznik H. Mamy sześć znaczników H. H jeden oznacza największy nagłówek, jest to największy tytuł, a H sześć jest to najmniejszy. Na stronie możemy używać dowolną ilość nagłówków, w zależności od tego, jak bardzo chcemy podkreślić nasz tekst. Znamy już swoje pierwsze dwa znaczniki. Wiemy już, że P odpowiada za tekst, natomiast H odpowiada za nagłówek. I w tym momencie już znamy nasze znaczniki tekstu. Widzimy, w tym momencie na naszej stronie internetowej wyświetlają nam się różne teksty. Albo tekst zwykły, albo konkretne nagłówki. Natomiast jeżeli, załóżmy, chcemy na swojej stronie internetowej mieć jakieś inne znaczniki, to pomyślmy, co, to pomyślmy, to pomyślmy, co to może być. Jak myślicie? Zdjęcie? Why not? Jak myślicie, jak zdjęcie jest po angielsku? Image. Dokładnie. W związku z tym potrzebujemy użyć właśnie takiego znacznika, ale w skrócie I M G. Czyli wciskam I M G, wciskam tabulator, ale tutaj jest coś więcej, ponieważ zdjęcie nie ma zawartości. Zdjęcie ma tak naprawdę źródło, ponieważ tekst ma zawartość, no bo chcemy zawrzeć tekst o jakiejś tam treści, albo nagłówek o jakiejś tam treści, ale obrazek nie ma treści, ma po prostu źródło. Jest jakieś źródło obrazka. W związku z tym źródło po angielsku to jest source, czyli widzimy skrót od S R C. Widzimy, H T M L jest mega podobny do angielskiego. Wystarczy po prostu poznać kilka zasad, kilka znaczników i możemy tego spokojnie używać. W tym momencie tutaj widzimy, postawił nam się taki dodatkowe coś w kolorze pomarańczowym i to nazywa się atrybut H T M L. Co to jest atrybut? Inaczej cecha opisująca dany znacznik. W tym momencie ja chcę dodatkowo określić, że moje zdjęcie posiada jakieś źródło, czyli chcę go inaczej opisać. Jak widzimy, te wszystkie atrybuty znajdują się tutaj przed klamrą znacznika otwierającego. Tutaj możemy zapisywać różne rzeczy. Drugą rzeczą, którą tutaj widzimy, jest to, że ten znacznik nie posiada zamknięcia. Ale jak to? Po prostu znacznik zdjęcia tego nie potrzebuje. Więc można powiedzieć, że wyróżniamy dwa rodzaje zamknięć. W jednym stopniu, że w tym samym Jedno, jedno zamknięcie to jest takie, że po prostu używamy tego samego znacznika, tylko widzimy tutaj z tym slashem, tutaj przy zakończeniu. A drugi rodzaj zakończenia jest taki, że tutaj wystarczy, że zamknę to nawiasem kwadratowym. Nie potrzebuję używać tego samego znacznika, tylko ze slashem wystarczy mi to. I to jest używane głównie do zdjęć. Wyświetlmy zatem jakiś obrazek na stronie, bo teraz to, co mamy, to niestety nie mamy nic. Nic na mojej stronie się nie wyświetla, ponieważ ja nie mam żadnego obrazka. W związku z tym, jak znaleźć jakiś obrazek, wejdźmy zatem na stronę internetową i coś znajdź, znajdźmy. Wejdźmy sobie na taką stronę jak Pexels. Pexels kropka com i tam znajdziemy bardzo dużo takich darmowych zdjęć, które możemy użyć na naszych stronach. W związku z tym na przykład weźmy sobie teraz to pierwsze lepsze zdjęcie i wstawmy je do naszej strony. Jak to zrobić? Wystarczy, że po prostu skopiujemy link do tego zdjęcia. Czyli wystarczy, że jak jesteśmy w internecie na dowolnym zdjęciu, klikniemy na niego prawym przyciskiem, a następnie wpisz, znajdziemy tutaj opcję jak skopiuj adres obrazka. U mnie jest to po angielsku copy image address, czyli klikam sobie w niego, a następnie tutaj do tego atrybutu źródła między cudzysłowia to po prostu wklejam. Jeżeli to wkleję, to w tym momencie już mój H T M L wie, że chcę załadować zdjęcie z takim źródłem. Jaki tego będzie efekt na mojej stronie? To zdjęcie się wyświetli, dokładnie tak jak chcemy. Tylko teraz trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego to zdjęcie jest takie duże? Ponieważ takie jest domyślnie. Ta strona zawiera to zdjęcie w bardzo dużej rozdzielczości, a z racji tego, że my w żaden sposób nie określiliśmy, jak to ma wyglądać, to w tym momencie ładuje się jego naturalna wielkość, czyli taka duża. Jeżeli w przyszłości będziemy chcieli to zmienić, będziemy potrzebowali do tego użyć C S S. Ale to spokojnie, zaraz. Jeżeli mamy już sobie te znaczniki, czyli już się dowiedzieliśmy, jak, jaki jest znacznik tekstu, dowiedzieliśmy się o znacznikach nagłówka oraz dowiedzieliśmy się już o znaczniku zdjęcia. Nauczmy się zatem następnego znacznika. Jak już wiemy, jeżeli jesteśmy na stronie internetowej, może ona nas przekierować na inną stronę. Czyli istnieje dodatkowo coś takiego jak adres linku. Link po angielsku to jest anchor, jakiś odnośnik. W związku z tym jest coś takiego jak znacznik A. I tutaj, jak widzimy, też mamy taki atrybut, też mamy jakieś opisanie. Jak myślicie, co ten adres, co ten atrybut href oznacza? Gdzie nas przekieruje?
Tutaj dodatkowo widzimy, że jest użyte to zamknięcie właśnie z tym slashem na końcu. W związku z tym ten znacznik wygląda tak, że tutaj wpisuję, załóżmy, jakiś tekst, który wyświetli się na mojej stronie, a wewnątrz tego atrybutu href wpisuję, gdzie nas ma przenieść. Zróbmy zatem tak, żeby w tej chwili nasza strona przekierowała nas na stronę Google'a. Co się stanie? W tym momencie na mojej stronie widzimy, wyświetli się taki link jak adres, ponieważ jest to wpisane w tym miejscu, między znacznikiem otwarcia a znacznikiem zamknięcia. Podzielmy sobie to, żeby to było łatwiej widoczne. Czyli weźmy sobie na przykład, wydzielmy znacznik otwarcia do jednej linijki, w tym samym kilka linijek niżej dajemy znacznik zamknięcia, a między to wstawmy konkretny tekst. I teraz widzimy, pojawi mi się ten napis adres, co zostało wpisane tutaj, a następnie jak w niego kliknę, przekieruje nas na stronę podaną tutaj w atrybucie href. Jak widzimy, znaczniki są mega proste. Po prostu my potrzebujemy powiedzieć naszemu H T M L-owi, jakiego rodzaju treść chcemy wyświetlić na stronie oraz co w tej treści ma być. Podsumowując naszą obecną wiedzę, dowiedzieliśmy się, że znacznik P odpowiada za tekst, znacznik H odpowiada za nagłówek, znacznik A odpowiada za link, czyli żeby nas gdzieś przeniosło, a znacznik I M G odpowiada po prostu za zdjęcie. I dzięki temu poznaliśmy już kilka podstawowych znaczników H T M L.